Jak kompleksowo ubezpieczyć gminę, miasto, powiat? Jako brokerzy ubezpieczeniowi od lat ubezpieczamy szereg naszych klientów. Przez nasze ręce przewinęło się już ponad 100 przetargów, które stworzyliśmy dla naszych klientów. Proponując obsługę miastom, gminom i powiatom, zawsze staramy się podejść maksymalnie profesjonalnie do tej współpracy, tak by była ta współpraca wartością dodaną dla państwa. Jako włodarze miast, sekretarze czy działy zamówień publicznych macie szereg obowiązków przy zamówieniach publicznych z różnych dziedzin. Jedną z nich jest również zarządzanie ryzykiem ubezpieczeniowym. Przegląd i audyt dokumentacji. Analizujemy, czy wszystkie dokumenty są zgodne z prawem i chronią interes miasta na każdym etapie. W ten sposób dział zamówień publicznych jest w pełni przygotowany do wyłonienia ubezpieczyciela, który zapewni najskuteczniejszą ochronę. Ubezpieczenie majątku miast. Kluczowe elementy miejskie to infrastruktura miejska, drogi, budynki, budynki użyteczności publicznej, wodociągi, kanalizacja i sprzęt miejskiej infrastruktury. To elementy o bardzo wysokiej wartości i dużej, rozproszonej lokalizacji. Wsparcie brokera w tym zakresie obejmuje weryfikację wartości ubezpieczeniowej, regularne monitorowanie i aktualizacja wycen, aby odzwierciedlały rzeczywistość i zabezpieczały przed niedoubezpieczeniem. Opracowanie zakresu ochrony, uwzględniamy w tym zdarzenia losowe, takie jak pożar, powódź, kradzież, wandalizm oraz szkody powstałe wskutek awarii technicznych. Procedury bezpieczeństwa. Wspólnie tworzymy zalecenia i monitorujemy wdrożenie procedur przeciwpożarowych i innych zabezpieczeń, minimalizując ryzyko. Ubezpieczenie sprzętu. To kamery, pojazdy miejskie. Dbamy o to, by wszystkie elementy infrastruktury były właściwie ubezpieczone. O tym, jak ważne jest odpowiednie ubezpieczenie miast na wysokie sumy, pokazuje przykład ostatnich powodzi, które nawiedziły setki polskich miast i gmin. Ubezpieczane przez naszą firmę jednostki otrzymały pełne odszkodowania, mimo że toczyliśmy boje o odpowiednie sumy ubezpieczeń. W sytuacji kryzysowej idealnie sprawdziły się rozwiązania, które zaproponowaliśmy. Ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. Zabezpieczone przed roszczeniami miasto jako podmiot publiczny narażone jest na różne roszczenia od mieszkańców, firm czy innych podmiotów. Ubezpieczenie OC chroni przed skutkami szkód wyrządzonych osobom trzecim. Znaczenie wysokich sum ubezpieczenia jest bardzo ważnym aspektem ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej.
Należy odpowiednio ustalić sumy gwarancyjne. Im wyższa suma, tym większa ochrona finansowa w przypadku dużych roszczeń, to jest kluczowe dla stabilizacji finansów miasta. Wysokie sumy ubezpieczenia zapewniają, że nawet poważne szkody nie będą wymagały pokrycia z budżetu miasta, ograniczając ryzyko finansowych strat i ewentualnych konieczności pokrycia różnicy z własnych środków. Również ważnym elementem ochrony są także klauzule dodatkowe, które można dołączyć do polisy ubezpieczeniowej. Klauzule te umożliwiają rozszerzenie zakresu ubezpieczenia o konkretne ryzyka, które są istotne dla danego miasta. Dzięki klauzulom dodatkowym można również dostosować polisę do specyficznych potrzeb i zagrożeń, co jest szczególnie ważne w kontekście dynamicznych zmian w otoczeniu prawnym i gospodarczym. Wsparcie przy likwidacji szkód. Od zgłoszenia do finalizacji. W przypadku szkody kluczowe jest szybkie i skuteczne działanie. Nasze wsparcie jako kancelarii brokerskiej obejmuje procedurę zgłaszania szkody, przygotowujemy dokumentację i pomagamy w prawidłowym zgłoszeniu do ubezpieczyciela, aby przyspieszyć likwidację. Monitorowanie procesu. Na bieżąco kontrolujemy etap likwidacji szkody, prowadząc dialog z towarzystwem ubezpieczeniowym, odwołania i negocjacje. W razie niezgodności lub odmowy wypłaty pomagamy w sporządzeniu odwołań i w negocjacjach, aby uzyskać należyte odszkodowania. Wsparcie prawne. W razie konieczności rekomendujemy współpracę z prawnikiem specjalizującym się w ubezpieczeniach publicznych. I teraz jak broker ubezpieczeniowy zarabia na współpracy? Transparentność i zasady współpracy. Nasza współpraca opiera się wyłącznie na prowizji od zapłaconej przez Państwa składki ubezpieczeniowej. Nie pobieramy opłat za konsultacje ani usługi. Nie jesteśmy dla Państwa dodatkowym kosztem poza zapłaceniem składki ubezpieczeniowej. Podsumowując, zawód brokera ubezpieczeniowego dla Państwa jako przeważnie sekretarzy miasta, działów zamówień publicznych jest to ogromna wartość dodana, która wspiera Państwa w całym procesie, daje Państwu spokój, że ta działka ubezpieczeń w przetargach jest dobrze zaopiekowana z profesjonalistami, którzy będą wspierać Państwa na każdym etapie, co pokazaliśmy w dzisiejszym filmie. Także zapraszamy serdecznie do rozmów, do współpracy. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Zapraszamy serdecznie do kontaktu, czy to przez naszą stronę constansbroker.com.pl, czy w opisie do tego filmu również znajduje się kontakt do nas, jest również formularz. Jesteśmy do dyspozycji, chętnie przyjedziemy, poznamy się i porozmawiamy. A jako że już tradycją stało się w naszych filmach to, że w naszej bibliotece firmowej, rodzinnej mamy trochę książek, no to dzisiaj przedstawimy Państwu bardzo ciekawą pozycję Człowiek w poszukiwaniu sensu Wiktora Frankla. Myślę, że warto z tej książki wyciągnąć jedną rzecz, o której ja będę pamiętał do końca życia. Często wydaje nam się, że mamy ciężko w życiu, że mamy sytuację bez wyjścia, że już nam nie zaświeci żadne słońce, a to jest człowiek, który potrafił odnaleźć się w obozie koncentracyjnym i znaleźć sens funkcjonowania nawet w tak ciężkich warunkach. Myślę, że powinno nas to skłaniać do tego, żeby nie narzekać, żeby zawsze szukać światła w tunelu. Celowo nie zdradzamy nigdy dużych szczegółów danej książki, ale myślę, że będzie to pozycja, która skłoni nas wszystkich do refleksji. Zapraszamy serdecznie jeszcze raz do kontaktu, do tego, żebyśmy się poznali i bardzo będziemy szczęśliwi móc służyć Państwu obsługą i współpracą. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję.